Freddy Krueger, fikcyjna postać, główny bohater serii horrorów Koszmar z ulicy Wiązów. Psychopatyczny morderca dzieci, uwolniony z braku dowodu przez sąd, zostaje zlinczowany, spalony żywcem przez zdesperowanych mieszkańców miasteczka. Po latach wraca, zakrada się do snów nastoletnich pociech swych zabójców, ale zabija naprawdę. Jedynie pokonując własne lęki można podjąć walkę z koszmarem. Freddy Krueger jest owocem gwałtu. Jego matka zakonnica, Amanda Krueger, była pracownicą szpitala psychiatrycznego w Springwood. Pewnego dnia została niechcący zamknięta w wieży szpitala, w której przebywali najniebezpieczniejsi chorzy. Zakonnica została wielokrotnie zgwałcona, zanim pracownicy szpitala zorientowali się, gdzie jest. Urodził się chłopiec, trafił do sierocińca, skąd przygarnął go pewien Alfons, chcąc zrobić z bohatera jakiś użytek. Krueger nie spełniał jednak oczekiwań, dlatego często był bity. Po jakimś czasie ból zaczął mu sprawiać przyjemność. Do tego stopnia, że zaczął sam się okaleczać brzytwą przybranego ojca. Pewnego dnia spalił dom, w którym mieszkał. Pod jego nieobecność w pożarze zginął jego opiekun. Minęło kilkanaście lat, Freddy ożenił się, miał córkę, mieszkał przy spokojnej ulicy Wiązów. Jednak w miasteczku Springwood zaczęły znikać dzieci. Sprawcą był Krueger. Skonstruował narzędzie zbrodni, rękawice z ostrzami zamiast palców. Nie wahał się zamordować własnej żony, gdy ta dowiedziała się, że jej mąż jest mordercą dzieci i chciała to zgłosić na policję. Niedługo później mieszkańcy Springwood odkryli, kto porywa i morduje ich dzieci. W wyniku błędu w procedurze sądowniczej Krueger uniknął kary. Rodzice zaczęli ścigać go na własną rękę, spalili go w kotłowni, w której się ukrywał, a zwłoki wrzucili do bagażnika samochodu na złomowisku. Jednak Freddy przed śmiercią zawarł pakt z siłami zła, które obdarzyły go nieśmiertelnością. Od tej pory nawiedzał swoje ofiary, dzieci osób, które brały udział w jego zabójstwie, w snach. Jeśli w śnie nie udało się ofierze uciec, nigdy już się nie budziła.